No dobra, omówię teraz produkt firmy PELETTO, który kupiłem parę tygodni temu. Tak wygląda peleciarka D W trzysta. Zamówiłem ją ósmego kwietnia, dostałem dopiero ósmego, siódmego września. Po pięciu miesiącach zamówiłem, w zasadzie zamówiłem nie tą maszynę, tylko zamówiłem inną. Firma po czterech miesiącach zdecydowała się sprzedać mi coś innego w tej samej kwocie, twierdząc, że jest tak samo wydajna i tak samo dobra jak ta maszyna, którą zamówiłem. Po pierwsze, pojechałem na, na firmę odebrać maszynę. Silnik był niezmontowany, wał był za długi, żeby wejść w to sprzęgło. Tym samym nie trafiał w otwory montażowe na ramie. Po przywiezieniu maszyny do siebie, zmontowaniu silnika, podłączeniu do prądu, zacząłem docierać matrycę. Po pierwszym uruchomieniu, kilku przejazdach, okazało się, że między matrycą a wałem napędzającym nie ma kąta prostego, co skutkowało wybieraniem matrycy i ogromnymi odchyleniami podczas pracy. Tak zaczęło wybierać z jednej strony matrycę, z drugiej strony o wiele mniej albo nawet i zero. Po złożeniu reklamacji, no, w kilku telefonach, mailach, pani, która sprzedawała mi tą maszynę, przestała ode mnie odbierać. Miałem tylko kontakt mailowy. Starałem się w jakiś sposób za-, nakłonić firmę, żeby przyjechał serwis i zrobił mi coś z tą maszyną. Po dwóch i pół tygodnia walki stwierdzili, że jednak nie przyjadą, że muszę im wysłać maszynę, co no, skutkowałoby pewnie następnym miesiącem opóźnienia. Po przemierzeniu wszystkiego okazało się, że matryca, łoże matrycy jest odchylone około trzy i pół milimetra od, y, wału, co widać ładnie w tej chwili tutaj w tym miejscu. Specjalnie tokarzowi kazałem zostawić kawałeczek oryginalnego łoża, żeby było to ładnie widać. To jest najwyższy punkt, a tutaj jest najniższy punkt. Nie ma żadnego progu, jak widać. A tu mamy próg około trzy i pół milimetra. Po ustawieniu tego dalej był problem z pracą maszyny. Co się okazało? Rolki, które pani, która mi sprzedawała maszynę, twierdziła, że są zmodernizowane, są mega fajne i wystarczy je smarować raz na osiem godzin. Okazało się, że rolki, ta specjalnie oznaczona kolorem czerwonym, była jajowata. Musiałem znowu jechać do tokarza, przetoczyć ją i około siedem dziesiątych milimetra trzeba było zebrać materiału z tej rolki, żeby była okrągła, nie jajowata. Z tej rolki musiałem zebrać około pięć dziesiątych milimetra, żeby były równe wymiarem.
Co jeszcze? Wał. Wał okazał się prosty. Firma chciała mi wymienić wał. Po filmach i zdjęciach, które im wysłałem, stwierdzili, że wał jest krzywy. Zawiozłem wał też do tokarza, żeby mi sprawdził na tokarce, czy wał jest prosty. Okazało się, że wał jest prosty. Błędem jest tylko to, że frez na klin jest zbyt krótki i klin wygniata w tym miejscu, jak widać, sobie taką dziureczkę, co skutkuje, że przy każdej, przy każdym zatrzymaniu maszyny rolek nie idzie ściągnąć ręcznie, muszę do tego używać ściągacza. W tej chwili maszyna, no, już zaczyna pracować, chociaż jeszcze jest problem. Osiągnąłem wydajność około sto pięćdziesiąt kilo na godzinę. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Będę jeszcze pracował nad rolkami, bo są łożyska prawdopodobnie niewłaściwie założone do rolek. No i to jest walka w tej chwili już czwarty tydzień, piąty tydzień łącznie z próbą zareklamowania produktu, gdzie firma się całkowicie wypięła i chciała tylko mi odebrać znowu maszynę na kolejny miesiąc. Gdzie nie ukrywam, jest miesiąc w tej chwili październik, jest połowa października i to jest najlepszy moment, żeby produkować i sprzedawać pelet. A miałbym ją dopiero, podejrzewam, pod choinkę. Także tak wygląda produkt firmy PELETTO. Podejrzewam, że nawet to nie jest ich produkt, bo ludzie, do których dzwoniłem, bo dzwoniłem, obdzwoniłem dwie firmy konkurencyjne, które sprzedają i produkują peleciarki. I jeden pan z firmy Pawolt doradził mi, żeby przetoczyć rolki i powiedział mi, że może być błąd na rolkach, za co mu serdecznie dziękuję, poprawiło się o wiele. A drugi pan z firmy TechnoMaszBud powiedział, żebym docisnął bardziej rolki i wtedy maszyna zacznie pracować. Jemu też bardzo dziękuję. Z firmą TechnoMaszBud będę jeszcze prowadził jakąkolwiek współpracę, bo chcę jeszcze dograć maszynę. Także będę z nim jeszcze współpracował i myślę, że praca będzie owocna, bo podchodzą ludzie jakoś normalnie do tematu i odbierają telefony, czego nie można powiedzieć o firmie PELETTO. Serdecznie nie polecam firmy PELETTO, bo to nie jest ich produkt, to jest zrobione gdzieś w jakiejś chyba szopie. Mam nadzieję, że głowica się nie rozpadnie, bo nie wygląda ona zbyt solidnie. Nie jest to coś, czego oczekiwałem od maszyny za czterdzieści tysięcy. Rolki są nie wiadomo jakiego pochodzenia. Matryca jest z firmy TechnoMaszBud i pan, który, któremu wysłałem zdjęcia, powiedział, że to jest ich matryca i na matrycy tej mogę popracować i będę pracował, tylko trzeba dograć parę elementów. Także ja wrzucam to i będę wystawiał też opinię firmie PELETTO, bardzo negatywną.
Także tak to wygląda. Jakby ktoś chciał i miał styczność z firmą PELETTO, ja odradzam współpracę. Nie odbierałem telefonów, komunikacja jest bardzo słaba. Ja czekałem ponad pięć miesięcy na maszynę. Dostałem trupa, którego udało mi się na szczęście moje zreanimować i zacząć na nim jakąkolwiek pracę. Także pozdrawiam.